Cześć, witajcie. Ja sobie odpoczywam po mojej długiej wyprawie przez Anglię i Irlandię. Odsłuchałam dzisiaj y, mojego wywiadu do radia w Londynie i powiem Wam, że to jest tak, jak się idzie na żywo, tak jak teraz, to nigdy nie wiadomo, czy wyskoczy królik, czy marchewka. I wysłuchałam dzisiaj tego swojego wywiadu w radiu, żeby wiedzieć jak, czy mi się to podobało, czy też nie. E, Chciałam jeszcze, wiecie co, bardzo serdecznie podziękować y, trzem firmom, które brały udział w moim przedsięwzięciu, które mnie wsparły tutaj. I pierwsze to jest, pozwolę sobie czytać, żeby nie przekręcić nazwy, Indigo, kreatywne studio graficzne, które stworzyło grafikę na koszulkę, zajęło się także produkcją i dostarczeniem mi tych koszulek. Także bardzo dziękuję serdecznie. C K U Dublin, które objęło patronatem honorowym to wydarzenie, zaopiekowało się mną w, w Irlandii przy moim wydarzeniu. I wielkie dzięki dla firmy hulajnogi kropka p l, dla pana Waldemara, właściciela, który zasponsorował mi hulajnogę. Niesamowity człowiek, bardzo życzliwy, otwarty i, i byłam mu bardzo wdzięczna. Moja droga się tak naprawdę zaczęła w momencie, gdy tą hulajnogę od niego odebrałam. Dziękuję bardzo tym trzem firmom za to, że wsparły mnie tutaj w takich ważnych y, mm, działach tego, tego mojego przedsięwzięcia. No i cóż, i ja się trochę relaksuję, trochę ładuję akumulatory, trochę się zastanawiam, co tu robić dalej, jak wspierać dalej kobiety. Wszystko się będzie działo, będę dalej w jakiejś akcji, w jakimś wykonywaniu zadań, w robieniu czegoś dobrego dla siebie również. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego wieczoru, do zobaczenia, pa!